Witajcie, moi mili. Ruszamy z kolejnym odcinkiem, więc ruszamy. Jeśli będziecie słyszeli wiatrak w tle, no to sorry, ale taki mamy klimat. Niestety muszę. Teraz chodźmy dalej. Sprawdźmy, co tu jest. No jest trochę strasznie. Jakoś tak cicho. Jakoś tak cicho trochę. Dobra. Teraz jest C. I grubas tu siedzi. Czekajcie, bo teraz ja zwątpiłem. Nie, nie zwątpiłem w grubasa. Tylko zwątpiłem w to, czy się nagrywa. Ale tak, dobra. Nagrywa się. <clears throat> To ruszamy do grubasa. Ogólnie pierwszy raz usiadłem wygodnie. Czwarty tekst do tego. Pierwszy raz usiadłem wygodnie w swoim fotelu. Więc miejmy nadzieję, że będzie trochę cieplej się... Ja pierdolę.
Help me. It hurts. It hurts. I can't take it anymore.
O kutwa.
Make it stop.
Come on. There's nothing left for us here.
It hurts. It hurts.
Ale co mogę tu zrobić?
It hurts. It hurts.
No dobra, ale co mogę tu zrobić? No gra mi nic nie mówi.
It hurts. It hurts.
No postać strasznie wygląda.
It hurts.
No nie mam pojęcia, co mogę zrobić.
Hurts.
No, kurde, no pomógłbym mu, ale nie mam pojęcia, co mam zrobić. Powiedz, co mam się tutaj począć, człowieku. Nie. No, ale ten głos w ogóle.
Hurts.
Kutwa. W pizdu idę stąd, to już mnie przeraża, mam gęsią skórkę.
Is it over?
No, Mr. Hardy.
To dopiero początek.
It's only just beginning.
<clears throat> Kurde, ja powinienem tutaj być jasnowidzem gier twórczych, no. Ale ciemno jest w ogóle jakoś dziwnie. W ogóle dużo taśm tutaj jest. Znowu to?
Ci jeszcze oglądają. No dobra. O, obraz.
My spirits, as in a dream, are all bound up. My father's loss, the weakness which I feel.
Tempest, Storm, coś takiego? Ostatni pokój? Ej, klucza nie ma. Pierwszy raz klucza nie mamy. Czyli w takim razie koniec już. Już nie będzie nowych tych przygód z serii Kałamarnica i Pan Doktor. Nie było loadingu. Nie było loadingu. Jest nowa taśma.
Breathe.
Dobra, czyli ja pierdolę. Czyli prawdopodobnie pojawimy się u siebie w kajucie. A? Miałem domku na drzewie. Jeszcze lepiej. Nie mogę jej otworzyć. Przez okno też wyjrzeć nie mogę. No to wyjdźmy stąd. Haha. Dobrze mówiłem. U siebie w kajucie jesteśmy. Zobaczcie, jak to się zmienia. Zaczynają nam drzewka rosnąć. Podlejmy je. Niech sobie tutaj rośnie. Sikać mi się nie chce. Zobaczcie, rośnie. Zobaczymy, co dalej, ale nam to się zmieniło. Zobaczymy, jak historia poszła dalej z filmem.
You run, but do you know the way? You build one character, you destroy the other, but which one is which? You follow reason, you see through it, you cut away the strings. You hesitate, you look for a better way. Nothing is ever easy.
I koniec. Czyli zostały już jakby dwa rozdziały do końca swojej roli. To jest pokazana nasza rola. Ja tak to już wykombinowałem teraz, oglądając to. To jest na takiej zasadzie, że te nasze postępowania, które my podejmowaliśmy w poprzednich odcineczkach, czyli zabić, nie zabić, zabrać, nie zabrać, tutaj jest to odzwierciedlone. Czyli jest było powiedziane, że I grając postać, o jest postać. Grając postać zabijamy drugą postać. Więc tutaj byłoby takie rozwiązanie, że właśnie tylko którą zabijamy, o, tak dalej, tak dalej. Tego nie wyjaśnię wam, bo nie mam żadnego pojęcia, jak mam to wam wyjaśnić. Ale druga sprawa z tym psem. Zobaczcie to, pies wybiegł, on po prostu żyje. Prawdopodobnie jakbyśmy wybrali, że go zabić, to byśmy po prostu nie mieli tej sceny, by było co innego i prawdopodobnie postać by też mówiła inną rzecz. Tak samo z tym skokiem wiary do wody, czy z kogoś, manekina bynajmniej. Było, że nadal się wahamy, a nie wszystko jest takie proste, by móc się zawahać. Wtedy ja też miałem do wyboru albo zaszczelić ją i koniec, albo po prostu odszczelić te zabawki, czyli wahałem się. Więc niech zakrwawi ci serce. Postać. Idź na całość. Ale fajna, fajna burza jest. No więc to jest po prostu nasza... Zapisało mi grę. Czemu to dziecko ma taką twarz niewyraźną? Kurwa, przeraża mnie to. To jest James i ta laska. A tu? Żołnierz. Bynajmniej wygląda jak żołnierz. Z aparatem. Ja nie wiem, kiedy my te klisze znajdujemy w ogóle. Koniec. Jeszcze ich dużo jest, znaczy dużo ich jest. Ja tak ponad połowę nie zebrałem. Ale mamy teraz nową tasiemkę, pamiętacie? Trzeba by ją odsłuchać. Czwórka. Czwórka tu.
Tell me, James, do you like sitting here in the park?
I don't know.
You don't know?
I think I do. Out here, I could be anyone.
Truly? You can be anyone you want?
I think I don't need to be. I can play anyone I want.
No i czyli nadal bym obstawiał, że tym Jamesem to jesteśmy my. Ale przecież on zginął, tak? Było powiedziane, że na pogrzeb, czy kupił kwiatki też dla Jamesa. Tu jest tylko jeden taki list ważniejszy znaleziony. Nie fajnie, nie powiem, nie fajnie. Zobaczmy. Coś tutaj się zrobiło. Tutaj nic, jest coraz większy to... O, jest!
Coraz to większy sztorm. I te łodzie rybackie non stop się zatapiają. Piracka. Bandera. Ogólnie dosyć wiecznie, zobaczcie. Aktualnie ominąłem tylko jedną. Tu udało mi się znaleźć wszystkie. Zostało nam tak naprawdę ich tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć, z czego prawdopodobnie dwa rozdziały będę tak bym obstawiał. Ale i tak bardzo dużo pominąłem. Bardzo dużo pominąłem. Czapka. Notatka. <clears throat> Zbuduj postać, punkt zwrotny. Krok w tył, weź głęboki oddech. Pamiętaj. Momenty, które zmieniają życie. Przekreślone. Blizny, które je definiują. Więc okej, to będzie coś chyba już bardziej brutalnego nas czekało. Nie chciałbym bynajmniej, ale zobaczcie, mówiłem o tym tutaj. Udało mi się zrobić tylko jedną stronę. Tu jeszcze jest jedna strona, tu są drugie strony, trzecie. No i prawdopodobnie nie zrobię tego. Ale dobra, idźmy dalej w głąb, że tak powiem, historii, która nas tutaj czeka. Jazda! W tym bynajmniej powinno być dużo krwi, bo mówili, że zakrwaw swoje serce, czy coś takiego.
There shall be a vast shout, and then a vaster silence.
O, krótka zapowiedź. Bardzo krótka. Breathe, oddech. Dobra. <clears throat> Czyli kolejny rozdział, ale to szybciej miga. Mówiąca o oddechu. Ciekawe, co tu będą sugerować z tym oddechem. Ale miejmy nadzieję, że to nie będzie nic przerażającego, bo już mnie wszystko boli. Kurde, nienawidzę tego przyciemnienia, zobaczcie, nie? Że tak się ściemnia. To zawsze oznacza tylko jedno. Demons. Souls. Dobra, notatka. Jesteśmy blisko. Czuję to. Nie ma miejsca na wątpliwość. Żadnego wahania. Tylko wola. Nie złom. Tylko tyle mamy. Tylko tym jesteśmy. Ostatecznie kupa.
E? O, tu mi się podoba. Cicho, skromnie. Żarówki nie mogę odkręcić. Nie. Ja mam nadzieję naprawdę, że nie będzie żadnych manekinów mnie ścigających, bo to już by było w ogóle przegięcie. Kuchnia. What the fuck? Widzicie to? Otwarte. Zamknięte. Otwarte. Zamknięte. O fuck. List. Ten sam. Starszy oficer ochrony do cała załoga. Uwaga! Gapowicze na pokładzie. Dwoje z nich, najprawdopodobniej dzieci, widziano na dolnych pokładach, w pobliżu ładowni. Wzywam wszystkich dyspozycyjnych członków załogi do poszukiwań chłopca i dziewczynki. Przebywają na pokładzie bez opieki. Mają zostać jak najszybciej pochwyceni. Ciekawe, czemu powiedzieli pochwyceni, a nie po prostu odnalezieni i odprowadzeni. Czy jest zamknięte, widzicie? Coś się zmienia? Nie. Śmiesznie, śmiesznie to rozwiązali tak naprawdę. No i teraz zrobiliśmy taką rundkę, sprawdźmy. Nie, tu się nic nie zmieniło. Zauważcie. Tu jest po staremu. Teraz jak pójdziemy tu, to jest zamknięte, ale jak przejdziemy, jest otwarte. Kurczę, fajne. Fajne. The fuck? Nie wiem, coś tam stoi. Tu jest... Aha, otwarte. Otwarte. Czy tutaj nie ma po prostu tego motywu? Tu jest zamknięte, tu jest dzwonek. Jakieś jedzonka, tasaczki, siekierki. Butle, jedzenie. Nie, raczej więc tego motywu nie powtórzą. Oho, mamy plakat.
Are you not afraid of death?
Some people believe in nothing, and so they live for nothing. To live without belief is more terrible than dying.
Czyli tu miałem tylko po obraz przyjść, tak? Czy niektóre obrazy po prostu musimy znaleźć, a niektóre po prostu są. Aha. Aha. Czy po prostu nie miałem... Kurde, jasne. Jebaniec. Mnie wystraszył. <coughs> Ciekawe, czy was to tak bawi jak mnie. Mnie to wręcz przeraża. Ale ja pierdzielę, straszak bardzo fajny. Oj, szczury uciekają, a szczury uciekają przeważnie z tonącego statku.
Lily, Captain, I found it. But it's empty. It's all gone.
Steady yourself, Quartermaster. Return to the hideout. I'll keep searching on my own.
But I can help.
I said go!
Okej. Szczury tu wlazły. Ja tu nie mogę wejść. Szkoda. Mhm. Tu coś jest. Chyba nic z tej strony. Puste. Po tym manekinie to mnie po prostu już teraz ciarki przeszły. Znowu. Ja pierdolę, no wystraszył mnie skubany jak nie powiem. Myślałem, że manekin to rura tylko. Wystraszył mnie jak cholera tej. Słyszycie? Jakby radio. What the fuck? Nie chcę mówić, nie? Ale ta gra... Ja mam nadzieję, że ona się niedługo skończy. Nie, naprawdę, ja mam taką nadzieję, że ona się niedługo skończy, bo wydaje mi się, że moje ciało <laughs> tego nie wytrzyma. Zamknijmy te...
Go on. Be there for her.
Bądź przy niej.
Like she was for you.
To nie chodzi o to, czy... Aha, tu jest ten dzieciak. To jest nasz drogi James. Czy on jednak nie żyje? Cześć, James. Rozumiem, że chcę, żebym był przy niej, czyli ta Lily to będzie ta aktorka. Ta aktorka, tak?
No to jabłko nie zachęca. O kutwa, coś tu było. Coś mi migło. Droga z jabłek. Nie wiem, co to może znaczyć, bo na pewno romantyczne to nie jest. Jebane radio. Kolejna taśma. Już myślałem, że coś tutaj jest. To tylko gra świateł. Ktoś spadł niżej. Spadł i go nie ma. Tak w skrócie. Poleciał i znikł. <coughs> Sorki za to. Ale ogólnie teraz ciekawie się historia napędza. <clears throat> Powiemy, że James nie żyje. <clears throat> Lily to jest prawdopodobnie ta aktoreczka, ale kim my jesteśmy w takim razie? Tak, tu mogę iść. Ale równie dobrze mogę iść do góry. Mogłem iść do góry. Co to jest za miejsce? Jest to cała ładownia? O fuck. Tu są schody. <clears throat> O ja pierdolę. Wiecie co? Ja nie rozumiem, jak ja w ogóle idę. <clears throat>